Jesteśmy w domu lodowym w Placencji i ze mną są, przedstawicie się nam?
Marcelina Zając.
Mhm, a ty?
Kornelia Zając.
A ty, ostatnia dziewczynka?
Anastazja Kosiorek.
Mhm, i co dzisiaj tutaj robicie?
Lepimy pierogi.
Tak, a to pierwszy raz lepicie pierogi, czy już lepiłyście może w domu z rodzicami?
Lepiłyśmy. Lepiłyśmy.
Już lepiłyście, tak? Dobra, ile dzisiaj pierogów udało wam się ulepić?
Nie da się policzyć.
Tak dużo? Mhm, a z czym lepiłyście? Z serem czy z czymś innym?
Z serem i kapustą. I jeszcze ze śliwką.
Ze śliwką też? Mhm. A ty z czym ulepiłaś?
Z bigosem. Z kapustą.
Z kapustką, tak?
Z serkiem, tak?
Podobały wam się takie warsztaty?
Tak.
Mhm. Chciałybyście, żeby takie częściej były organizowane tutaj u was, w Domu Ludowym? Mhm. A dzisiaj wam ktoś pomagał, czy wszystko robiłyście same?
Same.
Same. Mhm. Lubicie gotować na co dzień?
Tak.
Mhm. Dobra, to dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy. Było super.
<laughs>
Bardzo.